Najwyższa Izba Kontroli sprawdziła, jak samorządy realizują inwestycje drogowe dofinansowywane przez budżet państwa. Chodzi o dotacje z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Pod lupą znalazły się m.in. cztery jednostki z Warmii i Mazur, gminy Iława, Lubawa i Barczewo, a także Zarząd Dróg Powiatu Ełckiego. Wszystkie uzyskały pozytywną opinię, choć w przypadku Barczewa i Lubawy kontrolerzy zgłosili kilka drobnych uwag. W Wadągu koło Olsztyna powstanie nowoczesne Centrum Kultury i Edukacji Muzycznej. Olsztyńskie Starostwo Powiatowe ogłosiło przetarg na projekt i wykonanie inwestycji. Na wybudowanie centrum w stanie surowym wykonawca będzie miał 2,5 roku od dnia podpisania umowy. Koszt projektu i budowy do tego etapu to 20 milionów złotych. 18 milionów pochodzi z Polskiego Ładu, pozostałą część wykłada samorząd powiatowy i gmina Dywity. Chorągiew Warmińsko-Mazurska Związku Harcerstwa Polskiego świętowała w weekend Dzień Myśli Braterskiej, międzynarodowe święto organizacji młodzieżowych odwołujących się do idei skautingu. Gala w Olsztynie stała się też okazją do rozstrzygnięcia plebiscytu instruktorskiego Tysiąca Jezior dla osób wyróżniających się w pracy z młodzieżą. Związek Harcerstwa Polskiego na Warmii i Mazurach tworzy 4000 harcerzy i zuchów i niemal 500 instruktorów.
W poniedziałek o 19:30 pokażemy program Design i Ty. W każdym odcinku fachowe porady w dziedzinie szeroko rozumianego wzornictwa, projektowania i estetyzacji przestrzeni. Design i Ty, poniedziałek 19:30.